No witam Was, więc dzisiaj będziemy testować taki namiocik, który zakupiłem, jednoosobowy. Bardzo ładnie wygląda na zdjęciu, ale czy jest praktyczny? Tego nie wiem, więc postanowiłem go rozbić i zobaczymy, co się wydarzy. Przesuniemy do pierwszego zdjęcia. Oczywiście tu Wam tylko puszczę zajawkę tego, a dowiecie się wszystko na temat tego namiotu na YouTubie, ale to podejrzewam za dwa dni. I jeszcze będę testował taki śpiwór. Jak wiadomo, ja przebywam bardziej nad wodą, więc dlatego nie wybrałem puchowego. Takie temperatury, producenci piszą różne bzdury, więc zobaczymy. Także jeśli będziecie chcieli pełnej recenzji i śpiworu, i namiotu, zapraszam na YouTube'a. Myślę, że w najbliższych dniach będzie to pokazane. Zresztą przejdę, pokażę, jak jest rozbity i jaka jest pogoda. No już jest ciemno. Światełko mruga. Namiot jest rozbity. Nie ruszam się z niesprawdzonym sprzętem. No i pada. Nie wiem, czy słyszycie, ale o, pada deszczyk, także zobaczymy. No i moje piękne, mrugające światełko. Trzeba się schować. Także reszta na YouTubie będzie. Trzymajcie się. No i dobry wieczór. Muszę zapalić światełko. O, i tak powiem, że z pierwszych wrażeń jestem miło zaskoczony. Jest godzina... Moment, moment. dwudziesta trzecia czterdzieści osiem. Sikanie mnie przebudziło, ale powiem wam, no nic nie widzicie. O, powiem wam tak. Śpię na zwykłej karimacie.
Najzwyklejsza karimata. Miejsca jest dość, ale znalazłem już kilka problemów. Ups, przepraszam. Jeszcze psy skacz szczekają. Znalazłem już kilka problemów. Mankamentów. O, nie tyle, że problemów, tylko mankamentów. No co wam powiem o śpiworze. O, możecie sobie ewentualnie poskanować tam coś, nie wiem, jak ktoś będzie chciał. Ze śpiwora jestem naprawdę zadowolony. Jestem tylko i wyłącznie w koszulce. Nie wiem, ile jest na dworze obecnie stopni, ale to będę wiedział. Jest mi ciepło, tylko mnie sikanie obudziło. Ale jest, jest mały mankament przy namiocie. Nie jest to nic wielkiego. Jest to budżetowy, tani namiot, więc nie ma co tutaj wielce, ale to już jutro jak się łudzę. Teraz idę, pierdzielę, idę spać dalej, bo jutro trzeba wstać. Także naprawdę, no, śpiwór zdał egzamin całkowicie. Jaka temperatura jest? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, dobranoc i jadę. Przepraszam, ale no jestem zmęczony. Podoba mi się tylko to, że mogę tutaj śmiało usiąść. I to jest, to jest fajnie. Można sobie usiąść. Jest miejsce na plecak, na wszystko. O Jezu. Nawet szczerze wam powiem, czy jedna osoba? Ja mam metr siedemdziesiąt sześć. Z tyłu mam miejsca, z przodu mam jeszcze miejsca, z boku mam miejsce. No, myślę, że dwie drobne osoby, czyli taka jak ja i plus jakaś kobieta do sześćdziesiątki. Spokojnie. Można by było się wyspać. No a resztę wam powiem jutro. Dobranoc. No i dogrywam wam o namiociku, więc tak. Namiocik, jakie mankamenty zauważyłem, to przy rozłożeniu, nie wiem, czy tutaj widzicie, ale o, widzicie?
Te szwy na sypialni mnie martwią, bo bardzo jest to mocno tutaj naciągnięte. No ale za naprawdę budżetową cenę jest kapitalny ten namiot. Naprawdę wygodny. Dużo miejsca. Co do śpiwora. Idzie mój piesek. I co byś ty tu chciała, co? Co byś tu chciała? Iść na wyprawę ze mną. Tak? No kochana, kochana. Dobra, to się uwal gdzieś i leż. Yy, co do śpiworu. Śpiwór jest kapitalny. Tak jak powiedziałem, ja śpię, będę raczej nocował blisko wody, więc naprawdę ja spałem w samych majtkach. Znaczy w, no w gaciach, krótkich spodenkach plus koszulka. Akurat wtedy padało. Tu możecie z tego sobie wszystko praktycznie wziąć, zobaczyć z tego śpiworu. Nie, żebym go reklamował albo coś, ale jest to zwykły syntetyk. I naprawdę, tak jak było opisane, mnie było w tym gorąco. Teraz tak, co z tymi szwami? Na szwy przysłała mi pani taki fajny klej, żeby je wzmocnić. Namiot stał kilka dni, padało, nie przemógł, chociaż on ma tylko tysiąc bodajże pięćset milimetrów, czy jak to tam jest mówione na temat, no tysiąc pięćset. No ale jeszcze miałem płyn do impregnacji i całego go sobie zaimpregnowałem, także praktycznie specjalnie poluzowałem, żeby woda stała na tropiku. Będziecie mieli zdjęcie pokazane, nic nie przeciekł do środka, nic, żadnej wilgoci w środku nie było, dlatego ja jestem fanem. Otworzę taką latareczkę, co sobie zrobiłem. Świeci, można książeczkę jakąś poczytać. Mieści się plecak, mieszczę się ja. Na upartego naprawdę tutaj wejdą spokojnie, by weszła jeszcze jedna w miarę szczupła osoba i też się można wyspać. Samopompa delikatna i, i, i żaden problem. Są takie fajne samopompy, niedrogie, około stu osiemdziesięciu złotych, więc taką samopompę do tego mam zamiar zakupić. No wiadomo, to wszystko pewnie chińszczyzna, ale mówię, no jestem zadowolony z niego, także muszę teraz zobaczyć, jaka będzie pogoda i I co? No i wtedy ściągnę tropik i też wszystkie szwy od zewnątrz przejadę. A jeśli chodzi o tropik, no to nie muszę się martwić, bo widzę, że jest, jest ładnie zrobiony klejem. Właśnie chyba tego rodzaju od środka. Nie wiem, czy to będzie widać, a jest mi trochę ruszać. Trudno się, to zresztą zobaczycie. O, widać, że jest zrobione. Chyba, chyba widzicie. Jest zrobione klejem, także tu jest wszystko ok. Jeśli chodzi o tropik, jest wszystko ok. Trochę mi jest trudno naprawdę się ruszać, a to zobaczycie dlaczego. No po prostu gościu się we mnie wpierdzielił samochodem na moim pierwszeństwie bezwarunkowym. Próbował się kłócić z policją. No niestety rozwalił mi cały rower. Rower pójdzie do serwisu, który robi to bezgotówkowo, bo to był, był, no tak, no był elektryczny rower. Koła pogięte, silnik nie chodzi. Nie interesuje mnie to. To pójdzie z jego polisy. Także mam to gdzieś. Zobaczycie tam w górnym gdzieś rogu wam zdjęcie. Zdjęcie wam pokażę, jak moja nóżka sobie wygląda po powrocie ze szpitala. Na drugi dzień, bo nie chciałem jechać, ale namiot oficjalnie polecam. Niecałe dwieście złotych. Niecałe dwieście złotych i, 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 i. No i jest dobry. Jest sypialna, widać, że ta podłoga, no to wiadomo, to już mamy standard. Na zwykłej karimacie starej tutaj jakiejś tam, o, taką jak widać, spałem, taka srebrna, ale namiocik, namiocik zdał test w deszczu. Kilka dni, miałem to puścić trochę wcześniej, ale no nie chciało mi się nawet wstawać z wyra. Też jakieś zadośćuczynienie będę wołał za to, no bo mój ból to jednak mój ból. Do teraz mnie boli, trochę mi było ciężko tu się wkulać do tego namiotu, ale <coughs> ale mówię, no jest. Namiocik jest ok, także przez najbliższy tydzień nie będzie żadnych wypadów. Jeszcze, no dzisiaj mamy niedzielę, o dwudziestej piętnaście standardowo włączę ten film, i, ale no nie ten, nie, nie. Nie, nie dam rady, no gdzie noga sina, porozwalane wszystko.
Jutro do lekarza i bo byłem w szpitalu typowo ortopedycznym, no to złamań żadnych nie ma, ale jednak prześwietlenie nie wykaże, czy nie ma zerwanych ścięgien, czy czegoś i troszkę to napierdziela. No trudno. Dochodzą wypadki po ludziach, nie przypuszczałem, że akurat po mnie. <coughs> No, no to to by było na tyle. No i tam jeszcze wam puszczę na końcu, bo będą dwa kotki do wydania. To zobaczycie zdjęcia dwóch małych czarnuszków, które będą za około dwa tygodnie do wydania. Sikają i robią kupę do kuwety. No i to chyba na wszystko. Trzymajcie się i obyście nie mieli takiego pecha. A teraz zawołamy mojego najlep-, moją najlepszą przyjaciółkę. Chodź. No chodź. Wlatuj.